Witamy Państwa bardzo ciepło, jesiennie, listopadowo. Joanna Śpiechowicz.
Michał Kmieć.
Będziemy gościć też fantastycznych młodych ludzi. Nie będę na razie zdradzała, w jakim kontekście. Chociaż młody człowiek jest z nami też w kuchni. Idziemy do niego.
Idziemy do niego, idziemy do niego, bo będziemy dzisiaj, co prawda nie będziemy dzisiaj wypiekać w naszej kuchni, ale będziemy uczyć się, może dowiemy się, jak to zrobić w domu. O, może tak, naj, najprościej.
Tak jest. Dlatego, że z nami są Marta Matuszewska-Sitek, kierownik szkolenia praktycznego Zespołu Szkół Spożywczych w Łodzi, Stanisław Bajor, nauczyciel oraz Alan, Alan Stegliński z drugiej klasy branżowej szkoły pierwszego stopnia w zawodzie piekarz. Witajcie. Chleb dużo potrzebuje czasu, żeby upiec się, dlatego u nas no, nie wystarczy.
Oj, tak prawidłowo, chleb pieczony, no to ja bym policzył czternaście godzin.
A no właśnie, dlatego, dlatego u nas nie ma czasu na to, żeby, żeby
To już z,
Tak, tak, dla...
chleb wypiekać od zera.
z dzisiejszą recepturą zachęcamy do tego, żeby to zrobić w domu. I a propos receptury, dzisiaj chleb zakopiański.
Tak.
Skąd ta nazwa zakopiański?
Zacznę może od takiej historii czy anegdoty. Kiedyś pracowałem w produkcyjno-handlowej spółdzielni spożywców. Mieliśmy bardzo dużo piekarni. No i jak naszą piekarnię można było, gdzie ona się znajduje, jak zauważyć? Pełno było rozsianego kminku. A skąd ten kminek? Z tego chleba. Z tego względu, że no, nie lubimy zbytnio za dużo kminków w chlebie. W związku z tym piekarze nie dodawali, tylko wyrzucali naokoło tej piekarni.
<laughs> Wszyscy wyrzucali.
I wszędzie tego kminku było obok piekarni.
To prawda, ja za kminkiem nie przepadam.
Ja też nie przepadam, dlatego cieszę się, że dzisiaj taka wersja.
Ten chleb w recepturze ma, ale można go nie dodać.
No to jaka to jest ta receptura, panie Stanisławie?
Specjalnie wybrałem taką recepturę, która nie wymaga bezpośrednio kwasu. Wiadomo, że chleb to jest coś, taki przedmiot, którym jest, istnieje życie. Jest, są bakterie, są drożdże, które wymagają odżywiania, one żyją, rozmnażają się i tak dalej. Natomiast tutaj do tego chleba nasz kwas wprowadzamy w formie siadłego mleka.
O proszę, a to ciekawy przepis.
Czyli do mąki żytniej dodajemy siadłe mleko, no ale tutaj znowu czas.
Mhm.
pięć sześć godzin to musi siedzieć w jakiejś tam, no kiedyś to dzieże, dzieże nazywali, yy, niecki, niecki.
Musi poleżeć. W ciepłej temperaturze. Mhm.
Ja pochodzę z Kieleckiego, w związku z tym taka nazwa niecki. To były takie drewniane, dłubane naczynia.
Ale w ciepłym miejscu?
Tak, ciepłym dwadzieścia osiem dwadzieścia dziewięć stopni Celsjusza.
Mhm.
I dopiero po tym czasie dodajemy pozostałe składniki i robimy z tego ciasto.
Bo to jest chlebek mieszany, czyli dodajemy co?
Mieszany. To nie jest to, że mieszany w dzieży, <laughs> tylko mieszany to znaczy jest mąka żytnia i mąka pszenna.
Mhm. <laughs> Z mieszanych mąk.
Te dwie mąki.
Czyli mamy tak, y, Zakwas w cudzysłowie
Podsumowujesz, tak?
Tak.
zrobiony z mąki żytniej i mleka zsiadłego i potem dodajemy mąkę pszenną, sól.
Mąkę żytnią, sól, drożdże. Bardzo ważna jest sól, bo jeżeli do soli nie dodamy, chleb nam się nie uda. To już sól nie jest tylko do smaku, ale po to, żeby trzymał całą konsystencję tego pieczywa.
Mhm.
Bo inaczej to po prostu się rozpłynie, jak nie dodamy soli.
No to chyba dosyć prosty przepis, taki domowy.
Prosty przez... Ale tak, czy, czy właśnie w warunkach domowych się to uda?
Prosty, ale no należy mieć jakąś... Tak, tak, tylko trzeba mieć czas.
Trzeba mieć czas. No tego czasu jest teraz dużo. Zbliża się długi weekend, więc można jednego dnia przygotować recepturę, drugiego wypiekać.
No i najlepiej to formujemy bochenki okrągłe. No takie były kiedyś, no nie formowe, nie żadne podłużne, okrągłe.
Czy ten okrągły lepiej smakuje?
Lepiej się wypieka po prostu, jest lepiej wypieczony. Temperatura na niego inaczej działa. Także smak chleba okrągłego i podłużnego jest różny. Niby z tego samego ciasta, ale jest różny.
Mhm.
Alan tam, szanowni państwo, y, robi ozdoby do tego chleba, tak?
No już widzę, że tam coś po, powstaje.
Pani Marto, cóż to za ozdoby są?
To są ozdoby wykonywane z ciasta martwego. Ciasto martwe ma jeszcze prostszy przepis.
I tu musimy zrobić stop.
<laughs>
O tym będziemy mówili później, tylko niech nam Pani jeszcze powie, do czego te ozdoby nam się mogą przydać.
Przede wszystkim na różnego rodzaju uroczystości. Mhm. Mogą być to wesela, jest teraz takie powiedzenie, że witamy chlebem i solą. Więc te chleby są przede wszystkim robione na uroczystości rodzinne, na przykład na dożynki i wtedy robi się dekoracje. W tym przypadku mamy akurat kłosy zboża, które imitują jakby surowiec, z którego zrobiony jest to zboże, znaczy chleb, mąka później.
No to dostaliśmy taką prośbę, żeby jednak powiedzieć od razu, co to jest to ciasto martwe.
Tak, chcieliśmy trochę...
Ciasto martwe jest, że tak powiem, mieszaniną. Mamy tutaj mąkę, tu mamy te trzy podstawowe surowce, a więc jest to mąka żytnia typ siedemset dwadzieścia, bo to też w zależności od tego, jaki mamy typ, to troszeczkę będzie inny kolor, inna struktura tego ciasta. Sól, tak jak tutaj wspomniał Marek, która trzyma tą strukturę.
Bardzo ważny składnik.
No i woda, która powoduje, że w ogóle mamy ciasto, prawda? Bo ona nadaje tej elastyczności, sprężystości.
Czyli martwe dlaczego?
Bo nie ma drożdży.
Mhm.
Bo
Czyli nie żyje.
Nie ma tego życia. Nie ma
nie ma tego
Poza,
tego życia.
życia.
ale poza recepturą, którą myślę, że każdy może dzisiaj zanotować, no potrzebne są jeszcze umiejętności plastyczne, żeby coś takiego stworzyć.
Manualne takie, no właśnie, jakie ma Alan.
Czy do tego są jakieś formy, czy też...
Artystyczne.
No można skorzystać, no teraz mamy dość duży zakres możliwości kupienia w internecie różnego rodzaju form, wykrojników, więc tu możemy korzystać z tych form, natomiast ręcznie zrobiona dekoracja jest dużo, dużo lepsza, bardziej efektywna.
<laughs> Wyjątkowa przede wszystkim.
Przede wszystkim niepowtarzalna.
Niepowtarzalna.
I też można, że tak powiem, bo mamy tutaj przykłady, kolory.
No właśnie widzimy kolory.
Koloru, gdzie można użyć po prostu naturalnych barwników, dodać do tego ciasta martwego. I też różnica jest...
Takie w proszku? Czy to są...
Nie, bo to na przykład może być sok z buraka.
O proszę.
I też w tym momencie na przykład mniej wody dodajemy, zamiast wody dodajemy ten sok z buraka.
Zamiast wody. Mhm.
I ta różnica też polega na tym, że jeżeli mamy ciasto, w którym są drożdże, to ono podczas wypieku będzie rosło, będzie zmieniało swój wygląd, kształt e, i będzie objętość miało inną, a ciasto martwe tej formy nie zmieni.
Mhm. Mhm. Pozostanie tak.
A więc jak jest ukształtowane, to na tym chlebie dokładnie ten sam wzór, ten sam kształt pozostanie nam.
I to ciasto martwe może być albo słodkie, albo słone.
Tak.
Żeby było słodkie, to co? Nie dajemy soli?
No to tu mamy
Tu ekspert, pan Stanisław
<laughs>
To troszeczkę jest inna technologia w ogóle przygotowania, bo ciast słone to jest tylko mąka, tak jak Marta powiedziała, sól i woda.
sięga po...
Natomiast tutaj jest cukier, glukoza. Gotujemy tą cuk- ten cukier i glukozę z wodą i następnie w późniejszej fazie dodajemy mąkę.
Mhm. Mhm.
I tej mąki troszeczkę jest więcej. No i ona ma inną strukturę, inaczej się zabarwia w czasie wypieku. No jest, jest łatwiejsza jednak ta solna, szybciej się robi, także dlatego...
I wtedy takie ciasto słodkie, martwe to do czego? Do chleba czy do jakichś innych ozdób?
Nie, nie, to też ozdoby. Takie same ozdoby jak tutaj teraz tu Alan robi.
Aha.
Także nic innego, tylko że po prostu zabarwienie inne.
To do Alana będziemy jeszcze wracać później.
Tak.
Będziesz nam opowiadał później, <laughs> co robisz, jak.
Jak to wygląda już z perspektywy ucznia?
I jak wygląda nauka właśnie y, robienia takich fantastycznych ozdób. A jak ja patrzę sobie tutaj na to, co Alan wyprawia w kuchni, to myślę sobie, że on spokojnie mógłby się zajmować ceramiką, ale wybrał piekarstwo. Alan, dlaczego?
A jakoś tak z- rodzinnie. Mój wujek był piekarzem, tak zainteresowało mnie to jakoś bardziej. Tak jakoś <laughs> przekonał mnie.
I co jest w tym piekarstwie takiego wyjątkowego, że no właśnie, no tutaj jeszcze dodatkowo musimy przecież postarać się, żeby to było wszystko piękne, estetyczne.
No ogólnie w piekarstwie mnie zaciekawiło pieczywo. Jest <laughs> jakby samo ogólnie pieczywo, ale jest, y, no ludzie chcą bułek ciepłych lub chleba.
Mhm. A nie przeraża cię to, że piekarz musi wstawać o trzeciej rano?
No i akurat nie, właśnie to też mnie przekonało, ponieważ jestem osobą, która raczej jest albo poranna, albo po prostu w nocy bardziej, bardziej siedzę.
Sowa.
Tak.
To,
<laughs> I właśnie
No dobra.
to czy trzeba, to czy trzeba przekonywać tych, którzy chcieliby jednak ukończyć łódzki spożywczak?
akurat bardzo mnie to przekonuje.
Czy jest duże zainteresowanie?
Znaczy zainteresowanie jest, trzeba przekonać ludzi, że jeszcze dodatkowo, poza tym, że zdobędą wykształcenie, to mają później możliwość jeszcze pracy, bo ta praca jest. Łódzki rynek rozwija się bardzo dynamicznie, powstaje wiele firm.
które szukają specjalistów właśnie w tych branżach, w których kształcimy.
Mhm. Mhm.
No bo poza piekarzem kształcimy również cukierników na poziomie szkoły branżowej. Też ze strony pracodawców mamy duże zainteresowanie właśnie przetwórcą mięsa, czyli wędliniarzem i operatorem maszyn i urządzeń. Więc to jest taka dość, bym powiedziała, perspektywiczna szkoła.
No to, to my czekamy jeszcze na te wędliny, które tutaj do nas przyjdą. Tak myślę.
Tak, tak, zaprosimy.
Następnym razem może, mam nadzieję, że się jeszcze, że się jeszcze spotkamy.
Zaprosimy przed świętami. <laughs>
No właśnie, na sam koniec jeszcze do Was zajrzymy, ale teraz, szanowni Państwo, już uciekamy do naszych kolejnych gości, bo nie mamy za dużo czasu, prawda?
Tak. Nie mamy za dużo czasu, a chcemy im też poświęcić ten czas.
Mhm.
Z nami Natalia Żukowska, członkini teamu Projekt Feel the Beat i Mariusz Sitkiewicz, lider tego projektu. Witamy, trzymamy kciuki, gratulujemy Wam takiej pięknej inicjatywy. Do naszej kuchni też może wejść każdy i otrzymać gratisy.
Na pewno bardzo kolorowe. Jakie?
W postaci na przykład jakiejś przekąski.
No to chodźmy.
No dzisiaj co prawda w postaci prze- przepisu.
<laughs>
Zapraszamy Was ze sobą do kuchni.
Dzisiaj w postaci przepisu. Eee, no i właśnie, tutaj był taki pojedynczy, pojedynczy sznureczek, a zrobił się taki, taki warkocz. Jak to zrobić? Ja nie wiem. E, podobno da się.
Tak, zrobiłem z jednego sznurka, znaczy z jednej wałeczka, warkocz uplotłem. Chyba niemożliwe, ale da się.
<laughs> Da się. I da się zrobić niebieskie ciasto. Z czego zrobić niebieskie ciasto?
No i tutaj muszę Państwa zaskoczyć, bo żółte, czerwone, jak tam róże mamy, zielone można to z naturalnych barwników.
Mhm.
Natomiast ciężko uzyskać naturalny niebieski.
No właśnie.
Także to jest sztuczny barwnik niestety.
To jest tajemnica, której uczą się uczniowie spożywczaka. Bardzo dziękujemy Wam.
Tak, dziękujemy Wam, dziękujemy Państwu,
Dziękuję bardzo.
Wam.
dziękujemy naszym gościom i zapraszamy na kolejne spotkanie w programie Zapraszamy do nas.
<laughs>